Dobrze, drodzy Państwo, witam serdecznie na uroczystym podpisaniu umowy. Umowa jest związana z realizacją bardzo trudnego i ambitnego zadania, którego celem będzie remont trzech odcinków dróg powiatowych. Jest to odcinek drogi Łódzka-Kaznów o długości ponad półtorej kilometra, Kozłówka-Dąbrówka o długości też ponad dwa kilometry, Lipniak Górka dwa tysiące siedemset metrów. Witam bardzo serdecznie pana dyrektora generalnego, od generalnego wykonawcy. Generalny wykonawca został wyłoniony w drodze postępowania przetargowego i tu gratuluję firmie Strabag złożenia najlepszej oferty. Nie była to jedyna oferta, konkurencja była silna. Jest pan Marcin Zieliński, jest to dyrektor oddziału Lublin, firma Strabag, jest z nami także pan dyrektor Grzegorz Jaworski z zarządu dróg powiatowych. Wartość zadania inwestycyjnego to ponad szesnaście milionów złotych, z czego prawie ponad dwanaście i pół miliona jest to dofinansowanie w ramach Rządowego Funduszu Polski Ład, program inwestycji strategicznych. To pozwólcie Państwo, że podpiszemy ten ważny dokument, który, mam nadzieję, przyczyni się do lepszego komunikowania się dla naszych mieszkańców. Tak, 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 tak. Ja reprezentuję zamawiającego i podpisuję pod kątem. Uda się. Jeszcze jedno Dobrze, bardzo dziękuję. Zapraszam. Ja również dziękuję. Przekazujemy sobie egzemplarze. Dziękujemy bardzo.
Ja się jeszcze raz.